Dzień dobry, dzień dobry. Gabriela Wagner, witam Cię bardzo cieplutko. Słuchajcie, rok wodnego królika to jest taki czas, że wszyscy chcą wiedzieć wszystko, żeby być bardziej szczęśliwymi osobami. I rzeczywiście tak się dzieje. Każdy czyta i nic się z tym nie dzieje. I właśnie, i właśnie dzisiaj o tym chciałam powiedzieć. Słuchajcie, gdzieś tam na blogu napisałam, w postach na blogu napisałam, że my czytamy, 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 nic się z tym nie dzieje, easy come, easy go. Natomiast ze względu na to, że jesteś tutaj ze mną, w takiej mojej przestrzeni dobrego feng shui, takiego dobrze ustawionego domu, chciałabym, a jeszcze Ci coś dodatkowo powiedzieć, zarówno o tym roku, jak i o wielu innych aspektach, żebyś sam, sama mogła sobie mm, zrobić tak zwany do it yourself, jeżeli chodzi o feng shui, żeby cele, które masz, realizowały się lepiej, realizowały się szybciej. Słuchajcie, ze względu na to, że jesteście tutaj ze mną w miejscu, które cały czas jakby forsuje i mówi o tym dobrym feng shui, czyli o tym domu, firmie, miejscu wspierającym nasze cele, to na pewno wiecie, że to wszystko, co nas dookoła otacza, na nas wpływa, zarówno to, co mamy na zewnątrz, jak i to, co mamy w środku domu. Jest to o tyle ważne, że to, co nas otacza, może na nas wpływać bardzo dobrze, ale może na nas wpływać fatalnie. A przecież tego nie chcemy. Chcemy realizować swoje cele i chcemy żyć w takim miejscu, że jak sobie coś wymyślimy, to idziemy do przodu. I temu też będzie służył rok wodnego królika i spotkania tutaj ze mną. Słuchajcie, ja cały czas powtarzam, że nasze domy są takim świetnym miejscem, są taką trampoliną do sukcesu, bo my rzeczywiście mieszkając, przebywając w konkretnym miejscu, mamy z tym miejscem jak największy kontakt możemy mieć. W firmie jesteśmy tam osiem dziewięć godzin, ale w domu bywamy w, w kontekście miesiąca, w kontekście tygodnia zdecydowanie częściej i spędzamy więcej czasu, dlatego też nasze domy, również dlatego, że pracujemy bardzo często w domu, bardziej nas y, wspierają. I teraz słuchajcie, jeżeli mówimy o roku wodnego królika, to najważniejsze, ale to najważniejszy taki absolutny must have, który musicie mieć, y, to są wasze cele, wasze pragnienia, wasze marzenia, chociaż bardziej cele, bo cele są już tym takim marzeniem zakorzenionym w czasie. I teraz słuchajcie, w momencie, kiedy mamy swoje cele, kiedy wiemy, czego potrzebujemy, my oglądamy nasz dom, oglądamy naszą przestrzeń właśnie pod kątem realizacji celu i sprawdzamy sobie, co my tam mamy. Czy coś nam nie ucieka, czy coś nam nie blokuje dobrej energii, czy w ogóle tam przebywamy, czy w ogóle te miejsca, które z tymi naszymi celami są powiązane, aktywizujemy, czyli jesteśmy tam w jakiś sposób, dodajemy tam energii. I słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o tym, że w momencie, kiedy macie swoje cele, bardzo prosto w takim właśnie potencjale roku, czyli w tym potencjale roku wodnego królika, pójść do przodu łatwiej, prościej, z większą lekkością, z większą radością, kiedy miejsca, które są powiązane z tymi celami, są miejscami z tym dobrym feng shui. I co my teraz będziemy robić? Odpowiem Wam na jedno takie pytanie, które bardzo często się pojawia. Jak się ma energia roku wodnego królika, tego roku, który, który jest związany z rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim, a jak się ma w ogóle siatka bagua? Natomiast powiem Wam jeszcze o jednej rzeczy, żeby mi nie umknęło. Ja tu cały czas zerkam, otoczona jestem jak zwykle notatkami. Te notatki, one wchodzą na Facebooka, wchodzą na Instagram, wchodzą na studio feng shui kropka p l. I słuchajcie, z tym dobrym feng shui, czyli z tym dobrym wpływem na nas, z tą taką energią, która może nas tak wypchnąć do przodu, wystrzelić w pozytywnym tego słowa znaczeniu, jest tak samo jak z jedzeniem. Słuchajcie, my możemy jeść wszystko. Idziemy do sklepu, widzimy półki, bierzemy koszyk, ładujemy do koszyka, jemy. I to jest ok. I tak samo jest, kiedy kupujesz mieszkanie, kiedy budujesz dom, ustawiasz sobie go zgodnie ze swoim stylem, z funkcjonalnością, z tego, z tym, co jest dla Ciebie ważne. Ale jest jeszcze jedna opcja, mianowicie wracając do tego jedzenia, to jest tak, że jedzenie może mieć też wartość odżywczą. Ono nam może dawać mnóstwo energii. Słuchajcie, inaczej jest, zresztą na pewno wiecie, jeżeli tu ze mną jesteście, jak się napchacie białą bułą, a inaczej, jeżeli jecie warzywa, czy, czy jecie dobrej jakości białko, mamy całkiem inne samopoczucie i oznacza to, że bardziej nam się chce, mamy więcej energii, mamy więcej radości, z większą przyjemnością wychodzimy na zewnątrz, spotykamy się z ludźmi, uprawiamy seks, robimy porządki, świetnie gotujemy i tak dalej, i tak dalej. I właśnie bardzo podobnie jest z feng shui, dlatego że dobre feng shui to jest coś, co sprawi, że ta nasza energia pójdzie mocno do przodu. To nie będzie tylko takie napychanie się czy otaczanie się rzeczami, które mi się podobają, ale to będzie takie otaczanie się rzeczami, które mi się podobają, ale też mnie bardzo mocno energetycznie wspierają. I teraz słuchajcie, wracam do porównania siatki bagua i potencjału roku wodnego królika.
Słuchajcie, ja na to pytanie odpowiadałam wielokrotnie i odpowiadam po raz kolejny, dlatego że to pytanie i odpowiedź na to pytanie będzie absolutną podstawą do tego, żeby się dobrze w domu poukładać w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Słuchajcie, jeżeli tutaj ze mną jesteście, to podejrzewam, że każdy z Was ma zrzut swojego domu, ma zrobioną siatkę bagua, czyli nałożony plan em, mieszkania em, związany właśnie z siatką bagua, czyli tymi ośmioma, dziewięcioma em, obszarami w domu i wiecie, co w którym obszarze jest, jakie macie meble, jakie macie ucieczki energii, e, co tam robicie, macie tam kota, psa, łóżko, biurko i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli tego jeszcze nie masz, to ja Cię zachęcam, zerknij na studio feng shui kropka p l do zakładki sklep, tam masz informację, jak taką siatkę profesjonalnie, profesjonalnie nałożyć, żeby ona Ci jak najbardziej służyła, a de facto, żeby służyło Ci to, co masz w domu. I to jest jakby pierwsza rzecz, czyli słuchajcie, macie rzut domu, na nią nałożyłam siatkę bagua. Siatka bagua związana jest z trygramami chińskimi, które niosą bardzo dużo informacji, które powiąza-, które, które mają bardzo dużo jakby informacji też dla konsultanta feng shui. Ty musisz wiedzieć jakieś podstawowe, podstawowe rzeczy z tej siatki. Ja zawsze, kiedy mówię o siatce bagua, niestety bądź stety, dopasowuję ją do jakby mentalności osoby, z którą rozmawiam, czy która tą siatkę chce zrobić, nabyć. W związku z czym nie pro-, nie wprowadzam, i to od razu mówię zawsze oficjalnie, nie wprowadzam um, różnych chińskich czy angielskich pojęć, żeby bardziej nie zamącić. Ale uwaga! Wszyscy ci, którzy już tą siatkę macie, bo, bo w moim sklepie rzeczywiście ta siatka sprzedaje się genialnie. Słuchajcie, kiedy macie tą siatkę, wiecie już, że w tym obszarze macie łóżko, w obszarze, który jest związany z na przykład trygramem kan, potocznie zwanym karierą, macie na przykład łazienkę, albo macie przedpokój, albo macie biurko, albo jeszcze coś innego. Jeżeli już to wszystko wiecie, to y, uwaga, wchodzi rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i ten potencjał roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i każdego kolejnego bądź przeszłego mówi nam o tym, że w momencie, kiedy masz już podzielony swój rzut domu, swój dom na tych dziewięć równych kawałków, wówczas patrzysz sobie, które z miejsc w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ma lepszy potencjał bądź gorszy. I w momencie, kiedy już masz taką informację, używasz tych miejsc, które są lepsze, używasz je w różny sposób, a próbujesz wycofać się z tych, które mają potencjał gorszy, czyli mogą ci zaszkodzić. Ja o tych miejscach będę mówiła przez cały rok. Dzisiaj mamy tylko taki króciutki wstęp do tego, żeby, żeby troszeczkę sobie być może przypomnieć. I teraz słuchajcie, czyli mamy siatkę, mamy potencjał roku, czyli kolejną nadbudowę nad tym, co już wiecie, co już znacie, co już wiecie o swoim mieszkaniu, o swoim domu. I teraz w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będziemy używać tych miejsc, które są te najlepsze. Jakie to są miejsca? I słuchajcie, dzisiaj być może powiem Wam o jednym miejscu, ale najpierw jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Zawsze gdzieś tak od, od połowy listopada dzwonicie do mnie, pytacie, Pani Gabrielo, czy będziemy ustawiać mieszkanie i przyglądać się i przeglądać to mieszkanie w nowym roku, żeby, żeby pójść bardziej do przodu. I ja Wam wtedy mówię, tak, będziemy. I teraz uwaga. Na moim blogu studio feng shui kropka p l pojawiła się, mm, pojawił się e-book, który został skończony w tym tygodniu, Feng Shui w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Macie tam wszystko rozpisane, rozrysowane, co tam jeszcze, napisane wszystko, co wiem. O, może w ten, może nie wszystko, co wiem, ale napisane, czterdzieści stron. Słuchajcie, kupujecie tego e-booka i rozkminiacie swoje mieszkanie. Ja Wam będę tutaj pomagała na kanale, bo, bo czasami jest mnóstwo pytań, chociaż myślę, że jeżeli mój mąż już przeczytał tego e-booka i się nie czepia, to znaczy, że jest naprawdę bardzo prosto. Druga rzecz, druga rzecz, jeżeli jesteś moją klientką, to y, możemy zrobić kolejną konsultację, konsultacja roczna, zresztą wiecie, ja cały czas o tym mówię, też w momencie, kiedy robimy mieszkanie, robimy konsultację, potem sprawdzamy właśnie w nowym roku, czy wszystko poszło dobrze, co tam było na plus, co było na minus i jeszcze dodajemy ten potencjał roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli ja uruchamiam w tym momencie również te konsultacje roczne, uwaga, dla moich klientek, ale uwaga, jeżeli jeszcze nie jesteś moją klientką, taka konsultacja również jest elementem, takim immanentnym elementem naszej współpracy. Jeżeli pracujemy nad ustawieniem Twojego domu, wtedy ustawiamy go zgodnie z najlepszym feng shui, tym takim wieloletnim, i później jeszcze wprowadzamy te wpływy roczne, czyli ten potencjał roku wodnego królika i sobie sprawdzamy, co tam takiego dobrego jeszcze z tego mieszkania w tym konkretnym roku można wyciągnąć. Ale już teraz, uwaga, już teraz wracam do najlepszego miejsca, do najlepszego miejsca w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Oczywiście pół żartem, pół serio, tych miejsc najlepszych trzy, cztery, a nawet więcej w Twoim domu.
W zależności od celów, które masz, dlatego te cele są niezwykle ważne. Czy potrzebujesz zarządzania, czy potrzebujesz kontaktu z ludźmi, czy potrzebujesz zarabiać, a jeżeli potrzebujesz zarabiać, to bardziej przez mówienie, czy bardziej przez wyglądanie, czy bardziej przez um, kontakty z ludźmi i tak dalej, i tak dalej, i wtedy tych miejsc się szuka. Natomiast wracając do tego miejsca, o którym chcę powiedzieć teraz, po prostu słuchajcie, zawsze, zawsze y, mówi się tak, teraz na zakończenie Wam powiem i wtedy wszyscy, wszyscy, y, wszyscy y, nadstawiają uszy, y, że, że już w końcu będzie kończyć i w końcu powie to, co jest ważne. Słuchajcie, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest genialnym rokiem do zawierania nowych znajomości, nowych miłości, do flirtowania, do romansowania, do tego, co związane jest z relacjami. Tak mówi potencjał roku. Dlaczego? Dlatego, że w Pałacu Centralnym, jeżeli masz siatkę bagua, zobacz, ale koniecznie to zobacz natychmiast po tym filmie, zobacz, w Pałacu Centralnym rezyduje gwiazda cztery. Gwiazda cztery jest to energia, najprościej rzecz ujmując, która wspiera relacje właśnie i która wspiera również kształcenie, samokształcenie, edukację, mądrość i wszystko, co jest z tym związane. I uwaga, w poprzednim roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim, w tym Pałacu Centralnym była gwiazda pięć i była to gwiazda trudnego roku, przełomu, wszystkiego, co najgorsze nam się może wydarzyć, kryzysów, upadków i tak dalej. Dla niektórych była oczywiście bardzo dobra, bo wiadomo, że w życiu jest równowaga, jedni wygrywają, drudzy przegrywają. Ale wracając do gwiazdy numer cztery, zadanie na dzisiaj, zadanie na dzisiaj, słuchajcie, po wyłączeniu tego wideo, po wysłuchaniu tego wideo, koniecznie, ale to koniecznie, zobacz, co masz w Pałacu Centralnym w swoim domu, zobacz, jak tam masz. Zobacz, co tam się dzieje, czy mamy tam porządek, czy mamy tam nieporządek, czy jest to miejsce używane, nieużywane, schody, łazienka, pokój, miejsce przechodnie, miejsce niezauważone, zauważone i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, moi mili, to takie zadanie domowe, króciutko, ja oczywiście o tym będę mówiła jeszcze nie raz. Zachęcam Was, zerknijcie do mojego sklepu studio feng shui kropka p l, tam o każdym z miejsc macie mnóstwo informacji. Jeżeli już będziecie o tym wiedzieć, co macie, jak macie, czy używacie, czy nie używacie, to te informacje, które ja tutaj gdzieś dopowiadam, będą dla Was bardziej czytelne, czyli sprawdzacie, jeszcze podsumuję, jeszcze na zakończenie raz, jeszcze piętnaście minut, oczywiście zawsze mam założenie na pięć minut, bo to się podobno lepiej odsłuchuje, lepiej sprzedaje, ale dobra. Robimy to, co jest w zgodzie z nami. Jest ze mną jest gadanie, ja w metafizyce chińskiej jestem związana z energią metalu yin, czyli gadaniem, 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 zarabianiem przez gadanie i jak widzisz, nieźle mi to idzie. Słuchaj jeszcze raz, sprawdź pałac centralny, zobacz, co tam masz, jak tam masz, jak używasz, co takiego dobrego tam jest i co dalej będziemy z tym pałacem centralnym robić, opowiem Ci w następnych odcinkach w tym roku. I co jeszcze? I oczywiście jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć, dopowiedzieć, żeby, żeby było sto procent feng shuiowo. Oczywiście niektóre miesiące będą lepsze, niektóre gorsze w tym pałacu centralnym. To już jest feng shui związane z doborem dat. Ale to już robimy, to już robimy w konsultacji takiej jeden na jeden. Pozdrawiam Cię bardzo cieplutko, słuchajcie, kochajcie się w tym roku, szukajcie tych swoich drugich połówek. Jeżeli chcecie to zrobić ze mną, koniecznie, ale to koniecznie skontaktujcie się, wszystko macie w internecie. Studio Feng Shui kropka p l, na YouTubie Mini Feng Shui. Kiedyś um, założyłam ten kanał, kiedy, kiedy jeździłam mini i to mini Feng Shui, tak miało być te pięć minut z mini, ale, ale się nie udało, <laughs> ale się nie udało, bo, bo, bo pięć minut, no niestety nie, nie wiem, maxi Feng Shui. Natomiast też na Facebooku Dom na Dobre, nie, nie, już nie Dom na Dobre, Studio Feng Shui kropka p l. Szukacie Studio Feng Shui kropka p l, Gabriela Wagner na Facebooku, no tam się będziemy kontaktować, no być może będziemy się też kontaktować tak jeden na jeden. Zapraszam Cię bardzo cieplutko do kontaktu. Słuchajcie, ja już tutaj przebieram nóżkami jak ten królik, bo będzie się naprawdę dużo działo. Będzie inaczej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku będzie lepiej, będzie inaczej. No ale słuchajcie, zakochujemy się. Idziecie za tym? Ja bardzo chętnie. Trzymajcie się, pozdrawiam bardzo cieplutko. Cześć.